I ja siemano, z tej strony ja pamkal, dzisiaj sobie zagram w Minecrafta
Koniki będziemy zabijać.
<laughs>
Na książeczki.
No, tak. Poza tym, że mam skórę, no to nieważne, ale dobra.
Cicho uznamy.
Dzisiaj sobie gramy
Zabij.
serię jakąś. Tam jakąś serię mieliśmy, nie? A z nich co w ogóle wlatuje?
Wylatuje dużo skóry.
O.
Widzisz? Tylko nie zawsze.
Widzisz, ma to. 10 skóry, okej. Na książeczki. Jak się robiło książeczki?
Trzciny nie masz tyle. Koniki masz kolejne się przydają. Koniki.
Ala Ninio. No, poza odcinkiem ogólnie zrobiłem pierwszy miecz z nowym enchantem, a więc w następnym odcinku na pewno będzie następny mod. I ten to się nazywa Solar. Solar to jest taka ala naprawa, tylko naprawa, że jak miecz jest na powietrzu, albo kilof, albo cokolwiek, to naprawia się automatycznie powoli.
Na powietrzu.
No na powietrzu pisałem.
Nazwa wskazuje bardziej, że na słońcu.
Nie moja sprawa, wiem jak to pisało.
Dobra. Na trzciny nie wziąłeś!
Jak chcesz sobie przeczytać, to jesteś no kurczę. No to można tu się zamieszkać. Zamieszkać, kurwa. Dobra, MLG jajko. To MLG.
To jakoś chyba pokazać zabijać trafi.
Huu! Nie, to, a, bo to jest duży. A! Fortnite gram.
Tak się nie bije.
A jak się robiło bookshelfy? Dobra, nieważne. A, tak, ogólnie znalazłem wioskę. Coś mi tu nie pykło, chwila. Znalazłem wioskę i znalazłem dwa domy z bookshelfami. Tutaj były, tutaj, a więc to fart jest i druga tutaj i tu. <laughs>
I już zaraz wioski nie będzie.
No dokładnie, dokładnie. No, o, mogę już włączyć potwory. Nie, jeszcze nie mogę właśnie. <laughs> No dobra, nieważne.
To za słaby jesteś jeszcze.
No jeszcze słaby jestem. Gdzie jest crafting table?
Crafting table się robi z 4 deseczek.
Wiem, ale ja miałam kiedyś crafting table, tylko kiedyś niestety.
Tak, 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 tak.
Nie lepiej się trzymać.
Chyba lepiej. O kurde. Coś mi tu nie pykło, stop, stop, stop. Łop, kurwa. O nie! Nie!
Daj to, daj to, daj to, ja ci pokażę.
Nie! Nie, poczekaj, nie trzymaj, trzymaj. Tak. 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 Teraz to. Tylko cztery.
No bo drewna nie ma, no.
Nie ma drewna?
No musi pościnać.
<laughs> Cicho bądźcie.
W wioski niedługo nie będzie.
I teraz Mariusz mnie atakuje od tyłu. Ja ła! Napieraczek. <laughs>
Mariusz Rzeczny jest niebezpieczny.
Spokojnie, chłopie. Nawet się nie niszczy wioski. Dobra, chyba wystarczy. Kurde, za dużo. To gdzie był mój crafting?
Pewno nie.
Nie, zero. Crafting był chyba tam. Coś mam taką... Tak mi się wydaje. <laughs> Wiecie?
Dobra, już to z książeczki zrób.
No wiem. 10? Ile jeszcze potrzeba?
Jednej biblioteczki ci zabrakło.
Kurwa. Będzie tak bezpieczniej. No dobra, się da. Jak to się stawia?
Enchanting.
Hunting?
Postaw enchanting.
A, hunting mam postawić.
Tak. Enchanting i teraz pokażę. Dobra, to zostaje, zrobię ci szybki tutorial stawiania.
Żeby to się inaczej nie zmieniło, bo jak to się zmieni postawiania i coś <laughs> zwalić, nie? Mariusz, takie wytyfy.
Symetria jest zawsze najważniejsza.
Ale coś chodzi, można przecież tutaj grać.
Można. Zenchantuj drewniany kilofik.
Okej.
Się najbardziej opłaca.
Szczęście. O!
Nether Prof.
Ciekawe i wydaje się, ale ja chyba tego nie będę enchantował, nie? He, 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 he. Dobra, ale gdzie jest crafting?
Kilofik.
Tutaj. Dobra, kilofik, tak?
Kilofik lub... no kilofik.
Następny kilofik, okej, nie wnikam.
Lepiej nie było. Lub zbrojka.
Zbrojka ma chyba najmniej enchantów, wiesz?
Kilofik. Postaw ci
Szczęście.
Ja bym wziął szczęście w ręce.
No powiem tyle, no to... Fajnie. <laughs> Powiem tyle, fajnie.
Długi ten enchant.
No, trochę długi, trochę.
Dlaczego mam wziąć szczęście 2?
Bo teraz może będzie szczęście. Dwa.
Raczej nie będzie załatwiłem to.
Wydajność, wydajność, cztery. Kurwa.
Co to do szczęścia to by się jeszcze mogłoby siąść jakaś wydajność.
Niezniszczalność, wydajność. O.
Niezniszczalność dobra jest.
Wydajność też. No chyba wystarczy enchantów.
Ale i tak.
Okej, niszczymy. Ty, bo ja mam za dużo tych kilofów, mam, tak mi się coś zdaje, wiesz? Ech, chyba sobie gdzieś zamieszkamy teraz, bo nie ma już co robić.
Domek! Domek zbuduj!
Domek zbudować, dobra. Przy okazji znalazłem temple, w którym
Temple, 2 złote jabłuszka, 2 diamenciki i inne jakieś gówno.
i siodło. Tyle, no i w sumie tyle. Okej, znalazłem jeszcze ten.
Portal ze skrzynką.
Nie, no właśnie, niedaleko.
Motyka najlepsza rzecz w grze.
O Boże, serio? To jest jeden z enchantów.
Butter!
Ja to muszę wziąć, bo to jest jeden z enchantów z tego modu.
Butterfingers.
Ale to ja zrobiłem to.
To jest masło czy butter?
Czy to jest to? Czy mi się tylko wydaje?
Masło palce, najlepszy enchant.
Czy to jest to? Ja pierdzielę, co ja odwalam? Nie, to nie to. Wiecie co? To się przyda na pewno. Nie, kurwa.
Wiecie coś.
Zauważę.
Też zauważyłem, właśnie dlatego ci mówię.
Kupę sobie z rany. O Boże, miejsca nie mam.
Dlaczego mięso wywaliłeś? Najbardziej kurna rzecz.
Cicho bądź. Nie zginę.
<laughs> Gdzie kopię się pod siebie. We'll be right back.
O Boże, nie. O nie, jeszcze spali mi się tam. Dobra, nie ma co tego kopać. Dobrze, to by było chyba na tyle w tym odcinku, bo na razie w tym odcinku nie ma już co zrobić, tak szczerze mówiąc. Mamy 3 nowe enchanty. W następnym odcinku dodajemy następny mod, bo sobie zdobyliśmy już niektóre enchanty.
Fire and Ice będzie. Ice and Fire.
Wątpię.
Będzie Ice and Fire. Musi być.
Ile to jest 62 razy 5?
Po co ci to?
Bo wtedy będę wiedział, ile jest modów tak naprawdę.
Czekaj. 200. 310.
Będzie z 1000 odcinków z tego. <laughs> Dobra, nieważne. No to zapraszam do kolejnej. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze i subie na tym kanale. No i pa.